Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór. Witamy i zapraszamy Państwa na nasz wieczór powyborczy.
W studiu telewizyjnym zainstalowane już są urządzenia komputerowe, które przygotowane są przez naszą firmę oraz przez zagraniczne przedsiębiorstwo Bulas.
To przedsiębiorstwo nigdzie jeszcze niczego nie przeprowadzało, ale jest tak samo jak my bardzo dobrze przygotowane.
Przypominamy zasady wyboru prezydenta. Wygrywa ten, który otrzyma najmniejszą liczbę głosów.
A więc, proszę Państwa, spotykamy się wszyscy razem na naszym wieczorze powyborczym. Zapraszamy. Dobry wieczór Państwu. Witamy w naszym...
Dobry wieczór Państwu. Witamy w naszym wieczorze powyborczym. Bardzo nam miło Państwa spotkać i rozpoczynamy.
Proszę Państwa.
Będzie dużo atrakcji.
Proszę Państwa.
Spędzimy wspólnie parę godzin.
Proszę Państwa, przygotowaliśmy sporo różnych rzeczy.
Przepraszam, proszę Państwa, przygotowaliśmy sporo różnych rzeczy we współpracy z międzynarodową firmą Bulas, która oczywiście jest tu na miejscu, urządzenia cały czas pracują.
Proszę Państwa, już za chwilę poznamy wyniki wyborów.
Proszę Państwa, poznamy za chwileczkę wyniki wyborów. One są już tutaj na ekranie, ale oczywiście zobaczymy je również w bardzo atrakcyjnej formie graficznej dzięki firmie Bulas.
Oto wyniki.
Proszę Państwa, oto wyniki. Wygrał ten kandydat i chyba już teraz mamy jasność, mimo że jest to przybliżony oczywiście wynik dopiero.
Proszę Państwa, <clears throat> a więc tak jak mówiliśmy, za chwilę,
Proszę Państwa, pozwolą Państwo, że zapowiem, iż za chwilę połączymy się z kandydatem, który otrzymał najmniejszą ilość głosów, tym samym wygrał.
a więc zapraszam.
Prosimy bardzo.
Dzień dobry Państwu. Rychu Szczęśniak, Studio Powyborcze. Za chwilę przemówi do Was człowiek, któremu zawdzięczamy to, co mamy.
Dziękuję, panie Pawle. Dzień dobry Państwu. Spotykam się z Wami, żeby powiedzieć te kilka słów, które są potrzebne i Wam, i mnie. Jesteśmy wreszcie sami u siebie, w wolnym kraju, który jutro będzie jeszcze wolniejszy. Jest nas może mniej, ale za to jesteśmy tym zdrowym trzonem, wokół którego rozrosną się zdrowe gałęzie.
Kraju mamy dużo, ale musimy w nim się tak umościć, żeby każdy, od dziecka do jego ojca, czuł, że jest u siebie. Jeśli weźmiemy się razem, to możemy pójść i na Moskala, i na Szwaba, albo na północ, na Skandynawa, przez wodę i z powrotem. Bo nasz kraj nie boi się tej czterdziestokilkumilionowej Polonii, która natrząsa się z naszych idei. My w kajdanach i w niewoli czekaliśmy setki lat, żeby teraz nasz orzeł szybował wysoko i bez łańcuchów w koronie. Te słońce świeci tu do nas. U nich są chmury, bo widziałem prognozę. Więc weźmiemy się do kupy. Jak już ją stworzymy, to zrobimy sobie ojczyznę od Atlantyku do Pacyfiku.
Proszę.
Witamy Państwa ponownie z naszego studia powyborczego. Oczywiście, chwileczkę, jest bardzo miła atmosfera, mamy tu muzykę, mamy wielu gości, jest naprawdę bardzo...
Proszę Państwa, to może ja teraz.
Oczywiście, proszę Cię bardzo.
Proszę Państwa, więc chciałem teraz przedstawić naszych...
Proszę Państwa, więc przedstawię może teraz naszych ekspertów, a właściwie oni sami się Państwu przedstawią. Proszę bardzo. Chwileczkę. Pan się oczywiście przedstawi w trakcie naszych łączeń, ale teraz mamy sygnał, że mamy miasto.
To proszę...
Co się dzieje w mieście po prostu? Prosimy bardzo.
Możemy? Dobra, idę. Na chwilę.
O co chodzi?
Dzień dobry, Telewizja Narodowa.
Dzień dobry.
Krótki wywiad nam zależy.
Widzi pan zakaz fotografowania.
No ale przecież tego nie było. On był w środku, prawda?
Ale wychodzi, widzi pan, wszyscy wychodzą, nikt nie wchodzi.
Proszę pana, ale przecież jutro premiera Zemsty. Chcemy się coś dowiedzieć.
Nie ma żadnej premiery, pogotowie strajkowe. Widzi pan chyba po czapce.
No, tak się domyślałem, że coś nie w porządku, ale dlaczego? No przecież Zemsta, proszę pana, każdy chce to widzieć.
Była, wie pan, ingerencja z góry i pewna
Aha, z powodu ingerencji, tak?
ważna kwestia została usunięta.
Jak to usunięta? Chcemy, jesteśmy telewizją, chcemy coś na ten temat wiedzieć. Jaka kwestia?
Zna pan zemstę?
No nie znam zemsty, jutro chciałem zobaczyć właśnie.
No ale no niestety nie będzie.
Jaka kwestia, proszę nam powiedzieć.
Nie mogę panu powiedzieć, bo została właśnie usunięta. Inaczej ten panu ze sceny to powiedział.
No niby racja, no ale to może coś dookoła tego, no w jaki sposób?
No, najwyżej po ingerencji panu mogę powiedzieć.
Proszę bardzo, prosimy w takim razie o kwestię po ingerencji.
Ale ja już panu mówiłem chyba, że jest zakaz fotografowania.
No to zakaz fotografowania, to mi pan już mówił, ale chodzi przecież o mówienie, żeby pan powiedział.
Mhm. Co to jest?
Co to jest?
No to jest właśnie ta kwestia, się tak zaczyna.
No to przepraszam, bo ja nie znałem.
Co to jest? Murzyn, jaśnie panie, lecz w literę go przerobię. A na to nasz zespół nie pójdzie, proszę pana, bo my nie jesteśmy rasistami.
Dobry wieczór Państwu, serwis informacyjny.
Nowe wyposażenie Polskiej Armii Narodowej. Jak się dowiadujemy w kołach wojskowych, naczelne dowództwo wydało polecenie zakupu karabinu, dwóch szabel i 40 sztandarów.
W Ciechocinku, Białowieży i w Karpaczu otwarto kolejne konsulaty RPA. Jest ich w tej chwili 70.
Ministerstwo Finansów ostrzega, że dalsze próby zmuszania Polski do spłacenia zadłużenia zaciągniętego przez poprzednie marionetkowe rządy mogą się zakończyć poważnymi restrykcjami w stosunku do wierzycieli, z użyciem broni włącznie.
Radość w bydgoskim Romecie. Ze względów politycznych, taktycznych i ekologicznych władze polskie zezwoliły na przemieszczenie wojsk radzieckich z Niemiec do ZSRR wyłącznie przy pomocy rowerów polskiej produkcji. Cenę roweru ustalono na 600 tysięcy dolarów.
W Janowie Podlaskim odbyła się ostatnia w naszym kraju aukcja Arabów. Sprzedano wszystkich.
Halo, panie sąsiedzie.
Ale mnie pan przestraszył.
A co pan taki strachliwy?
Nie strachliwy, tylko ostrożny, proszę pana.
A co, śledzi pana ktoś?
Pan mnie śledzi.
No nie, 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 tak żartowałem tylko.
No niech pan tak nie żartuje, wie pan, w dzisiejszych czasach.
No, a tu co pan ma?
A niech pan nie pyta, lepiej nie wiedzieć.
No, co, nie ma pan do mnie zaufania? Jak pan nie ma do mnie zaufania, to do kogo ja mam mieć zaufanie?
Nie, no mam, no ale... Nie, no oczywiście, no.
Niech pan powie, no.
Nie, nie, naprawdę wolałbym nie mówić.
Jesteśmy tylko sami, jesteśmy sami przecież na osiedlu.
No tak, to pan nikomu nie powie, no, bo ja wiem.
No, oczywiście, no.
No dobra, ale nikomu ani słowa.
Co pan, on... Nikomu.
Trafiłem w sklepie,
No.
Spokojnie, nikt nie podsłuchuje.
A wie pan, tak się mówi.
No, no.
Pejsachówko. Ja tego nie powiedziałem.
A ja niczego nie słyszałem.
To może teraz ja.
Oczywiście, ale za chwileczkę.
Więc właśnie, proszę Państwa,
No właśnie chcieliśmy powiedzieć, że są wśród nas także i przegrani. Lewica, prosimy.
prosimy.
Czy pan wie, kto na pana głosował?
Oczywiście, kobiety.
No ale chyba nie wszystkie.
Wszystkie. Wszystkie są tutaj.